Dzień dobry Państwu szanownemu. Co tu na dziś mamy? Zgodnie z zapowiedzią mamy debiut R O H-owej Shiny, zgodnie z zapowiedzią będą pasy tag teamowe na szali, będzie też R O H World Champion w ciekawie zapowiada-, zapowiadającej się akcji, Państwo szanowni, i będą też panienki, czyli kontynuujemy turniej o nikomu niepotrzebny pas R O H Pure Kobiet. To i wiele więcej w porcji wspaniałej akcji i niesamowitych emocji, jakie serwuje nam Ring of Honor. Państwo szanowni, przegląd wczorajszego epizodu tygodniówki R O H zaczynamy od mistrza R O H w Proving Ground meczu. Bandido kontra Dralistico, który to challenge'ował już Bandido o ten pas, a było to w kwietniu na A E W Collision. Akcja szybko się przeniosła poza ring, gdzie Bandido parokrotnie zaliczył barierkę dla widzów. No a po powrocie do ringu Dralistico miał wyraźną przewagę, między innymi superkick i seria ciosów w rogu. Bandido w końcu skontrował atak i popisał się między innymi press slamem. W pewnym momencie Rush próbował pomóc Dralistico przy próbie pinu, ale arbiter dostrzegł tą próbę oszustwa i Rush wyrzucony za kulisy. Bandido kontruje atak, pomyślnie wykonuje X-Knee i R O H World Champion zdobywa pinfall. Natomiast po walce Bandido został zaatakowany przez gościa w masce siedzącego w pierwszym rzędzie, którym okazał się być Blake Christian. Lee Johnson też do ataku dołączył, ale na pomoc przybiegli Hologram i Komander, którzy przegonili z ringu tych złych panów. Lekko ponad pięć minut, no, czyli tak jak w tym odcinku specjalnym tam było Bandido kontra Lee Johnson. I tak samo, że zanim się rozwinęło, to się zwinęło. A szkoda, Państwo szanowni, bo tak samo tutaj, jakby dostali te dodatkowe dwie trzy minuty, to ja jestem przekonany, że zostałyby te minuty dobrze spożytkowane. No ale fakt jest faktem, w miarę aktywny mistrz, z czym w przeszłości bywało ciężko, więc biorę to, co jest. Państwo szanowni, Bandido już trzynaście zero w tym roku w ringu R O H, a Dralistico po serii trzech zwycięstw pierwszy raz w tym roku schodzi pokonany. A teraz zapowiadany Mixed Tag Team Match, ekipa Premier Athletes w akcji, czyli Tony Nese, Ariya Daivari i debiutująca Story Denali. Ich oponenci to, szanowni państwo, J D Incorporated, El Magnifico i Rebecca Scott. I myślę, że domyślacie się tutaj przebiegu. No, o ile w przypadku panów było dość wyrównanie, no, ze wskazaniem na Premier Athletes, no to jak Story Denali weszła, to pozamiatała. Story powstrzymała zapędy Rebeki stompem, za chwilę chokeslam i sprawa jest już załatwiona. Trzy i pół minuty, to wszystko razem potrwało.
Złoty środek ta story Denali dla Premier Athletes, no bo Tony Nese wygrywa drugi raz z rzędu, co ostatnim razem mu się, ostatnim razem mu się udało na przestrzeni lipca i sierpnia dwudziestego czwartego roku. A Ariya Daivari no jeszcze dalej, bo ostatni raz dwie wygrane z rzędu to dla niego kwiecień i maj dwa tysiące dwudziestego czwartego. Viva Van kontra Deonna Purrazzo w pojedynku Pure Rules. I nie jest to walka turniejowa, tylko kolejna rozgrzewka dla Deonny. W trzydziestej sekundzie Deonna zmusiła rywalkę poprzez armbar do pierwszego rope breaka. No i choć Viva potem chwilkę poatakowała, to panna Purrazzo dorwała się do jej barków. Następstwem tego był cross armbreaker i drugi rope break Vivy Van leci. Jeszcze chwila ataku ze strony Vivu, ze strony Vivy, przepraszam bardzo. Deonna z bicycle kickiem. Jeszcze do tego snap pile driver i już mamy raz, dwa, trzy. Pinfall dla panny Purrazzo, która wygrywa po raz piąty w tym roku, ale dopiero pierwszy raz przez pinfall. Pozostajemy przy kobietach, bo tym razem tymczasowa mistrzyni kobiet R O H T V Mina Shirakawa stawia tytuł na szali, a jej przeciwniczka to Lacey Lane, którą możecie kojarzyć z W W E jako Kayden Carter. Po wyrównanej rozgrzewce, gdzie tańców nie brakowało, Lacey z dropkickiem w rogu i paroma próbami, próbami pinu. Mina po Russian Leg Sweep wykonała połączenie Cloverleaf z Backstabber, a następnie szykowała się na Figure Four, jednak tutaj pretendentka ratowała się liną. Dalej mamy Springboard Leg Drop oraz Hammerlock Spiral od pretendentki, ale tylko nearfall z tego jest. Mina strąciła Lacey z narożnika, sama z tego narożnika wykonała Sling Blade, lecz ku jej zdziwieniu dało to tylko near, nearfall. No to w takim razie Mina sięga jeszcze po Spinning Fist, Back Fist następnie i na koniec Figure Four, czego efektem jest to, że Lacey się już z tego nie uwolniła i walka kończy się przez submission. Mina Shirakawa zwycięża i zachowuje ten tymczasowy pas. No tutaj, Państwo szanowni, całkiem spoko to było moim zdaniem. Mina Shirakawa pokazała nie po raz pierwszy co nieco w ringu. Lacey też miała możliwość pokazać co nieco w ringu. No i proszę bardzo, Państwo szanowni, dostaliśmy moim zdaniem całkiem przyjemne starcie. Pierwszy raz Mina broni tego tytułu, odkąd go zdobyła w lipcu na Supercard of Honor. No, znaczy wiadomo, potem miała ten uraz ręki przez część czasu. No ale no właśnie, część czasu. Ale dobra, pozostańmy przy tym, że była to spoko walka i Państwo szanowni, Mina Shirakawa trzecia wygrana w tym roku i trzeci raz przez submission.
No to kolejny pas na szali, a właściwie pasy. Zgodnie z zapowiedzią R O H World Tag Team Championship Match, Sammy Guevara i Rush kontra The Von Erichs. Mistrzowie od razu rzucili się do ataku na pretendentów, no i się nam zrobił chaos poza ringiem. Kiedy się wszyscy w ringu z powrotem znaleźli, Marshall na suplex Samiego odpowiedział suplexem i Ross Von Erich wkroczył do akcji. Chwilkę on poatakował, między innymi poprzez Falcon Arrow, ale potem Rush odwrócił jego uwagę, co pozwoliło Samiemu na niecny atak. Duża przewaga mistrzów, rzecz jasna potem jest hot tag po drugiej stronie, no i Marshall Von Erich wchodzi i rządzi w ringu. Rush otrzymuje The Clotheslam i tak naprawdę byłby z tego pinfall, gdyby nie to, że Sami wyciągnął arbitra z ringu. A kiedy Sami arbitra zagadywał, wtedy to Dralistico poczęstował Marshalla spinning kickiem. Za chwilę Rush dokłada Bull's Horns, jeszcze Sami ze Swanton Dive'em i mamy raz, dwa, trzy. Mamy pinfall, La Facción Ingobernable nadal w posiadaniu pasów tag teamowych. Pojedynek, który no, miał sens, żeby zrobić i ja uważam, że jak najbardziej wyszedł on ok. Takie przydatne zwycięstwo dla L F I, no bo wynik oczywiście jedyny słuszny. I na plus. Państwo szanowni, to już było czternaste zwycięstwo w tym roku dla Samiego Guevary i tylko Blake Christian w całym tym rosterze ma tych zwycięstw więcej. O jedno więcej. A teraz za kulisami widzimy Deonna Purrazzo, która została zagadana przez Shane'a Taylora i The Infantry. Deonna została zaatakowana przez Trish Adorę, z którą to spotka się w walce turniejowej o pas kobiet Pure. Trish zapowiedziała, że ten pas będzie kolejną zdobyczą dla S T P. A skoro mówimy o turnieju, no to Państwo szanowni, czas wreszcie na kolejny jego pojedynek. Olympia kontra Billie Starkz w pierwszej rundzie turnieju i jest to zarazem main event tego epizodu. Panie oczywiście zaczęły od technicznych chwytów, gdzie to Olympia miała więcej do powiedzenia, aż Billie postanowiła wykorzystać pierwszy swój rope break, aby Olympia się odczepiła. Atak jednak był dalej po stronie Olimpii, która wymierzyła powerbomb i jeszcze serię ciosów, co skutkowało tym, że Billie musiała skorzystać z drugiego już rope breaka. Poza ringiem również Billie miała pod górkę, ale jak już panie wróciły, to Billie sprytnie złapała nogę, rywalkę za nogę i wymusiła jej pierwszy rope break.
Następnie Billie pomyślnie z dive'em poza ring i z atakiem w barierki dla widzów, a w ringu Billie utrzymywała swą przewagę. Do czasu oczywiście, aż Olympia zaskoczyła Billie shotgun dropkickiem, do czego też dołożyła handstand Bronco Buster, ale tylko nearfall z tego jest. Olympia założyła no prawie jakby sharpshooter, jednakże Billie powstrzymała to atakiem w taki sposób, że wykonała cios zamkniętą dłonią, za co oczywiście należy się ostrzeżenie i to ostrzeżenie oczywiście padło. Drugi taki cios oznaczałby dyskwalifikację. Dla Billie jednak ten cios zamkniętą dłonią się opłacił, bo w następstwie tego wymierzyła spinning kick, następnie last shot, a następnie kontrując próbę ataku Billie poprzez crucifix odliczyła panią w masce do trzech. Zatem Państwo szanowni, Billie Starkz z awansem do półfinału, gdzie zmierzy się ze zwyciężczynią walki Serena Deeb kontra Yuka Sakazaki. No to Państwo szanowni, mamy już za sobą dwie walki turnieju, turnieju, który został zapowiedziany pięć i pół miesiąca temu. I pewnie przeciągną to do Final Battle ostatecznie, tak mi się przynajmniej wydaje. No ale podsumowując ten epizod, ja uważam, że dużo dobrego było w tym tygodniu i tak naprawdę tylko ten squash przez mniejsze S Deonny jest taki, no taki, no wiadomo. Oczywiście te dużo dobrego, Państwo szanowni, to jest do pewnego stopnia, no bo jeszcze raz to powiem, że cały ten turniej, znaczy ogółem cały pas, ten pas kobiet R O H Pure jest kompletnie niepotrzebny. Ale jest jak jest i jak już musi być, to powiedzmy, że w ringu było ok. I tak jak mówiłem, szkoda, że więcej czasu na opener nie dali. Ale summa summarum uważam, że jak najbardziej epizod zasługuje na to, żeby ocenić go na plus i tylko sobie życzyć, obym mógł tak mówić dalej. Za to właśnie trzymam kciuki i Państwo szanowni, rzecz jasna, przyjemnego weekendu życzę Wam. Oglądajcie Ring of Honor!